Andziaks odnosi się do plotek o kryzysie w jej małżeństwie. Czasami denerwuje nas przebywanie ze sobą. Niedawno pojawiły się plotki, jakoby w małżeństwie Andziaks i Luki nie działo się najlepiej. Influencerka postanowiła ponownie odnieść się do pogłosek we vlogu na YouTubie. Zobaczcie, co powiedziała. Andziaks i Luka są jedną z najbardziej rozpoznawalnych par polskiego YouTube'a. Fani z zapartym tchem śledzą prawie wszystko, co się u nich dzieje. Małżeństwo bardzo chętnie relacjonuje swoje życie prywatne. We vlogach i na Instagramie pokazywali swój związek na różnych etapach. Zaręczyny, luksusowy ślub, narodziny ich córki Charlotte. Ostatnio pojawiły się domysły, że w ich relacji nie dzieje się najlepiej. Jedna z internautek napisała wprost, że jej zdaniem uczucie Andziaks i Luki przeminęło. Coś dziwnego jest między Luką a Andzią. Luka niechętnie się udziela i robi wszystko z przymusu, skomentowała jeden z filmów. I się zaczęło. YouTuberka odniosła się do zarzutów, pisząc, że między nimi jest cudownie. To jednak nie ostatni jej komentarz w tej sprawie. Kryzys w związku Andziaks i Luki. Andziaks codziennie nagrywa vlogmasy, w których pokazuje, jak przygotowują się do nadchodzących świąt. Skorzystała z okazji, żeby podczas relaksu z maseczką na twarzy odnieść się po raz kolejny do komentarzy o kryzysie w ich małżeństwie. Kochamy się na maksa, przytulamy się cały czas, pokazujemy sobie miłość cały czas. Naprawdę tego jest bardzo dużo u nas w życiu. Jesteśmy ze sobą bardzo szczęśliwi, mówiła. Dodała też, że fundamentem ich związku jest przyjaźń i wspólne spędzanie czasu. Dlatego są razem już 10 lat. Przede wszystkim przyjaźnimy się. To nie jest tylko tak, że my się kochamy i ze sobą jesteśmy, ale czasami denerwuje nas przebywanie ze sobą. My się przyjaźnimy, my przebywamy ze sobą codziennie i bardzo to lubimy, kontynuowała. Wspomniała też o tym, że są z Luką jedną z tych par, które nie przepadają za okazywaniem sobie czułości przy kimś albo przed kamerami. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jakoś nie potrzebujemy przy wszystkich przytulać się i wisieć na sobie. Ja naprawdę życzę wielu związkom, żeby miały tak dobrze, jak my mamy ze sobą, podsumowała. YouTuberka wykorzystała też okazję, żeby wbić szpilę parom, które okazują sobie uczucia na siłę. A tak naprawdę się nie kochają. I później jesteśmy zaskoczeni, że oglądaliśmy parę, która się niesamowicie, nie wiadomo jak kocha, a na drugi dzień nie są już razem i mówią, że od dawna już było u nich źle. Tylko tego nie pokazywali, skomentowała. Przekonała was?